Szczęść Boże, coś wam powiem. Mówi się, że wiek Chrystusowy to 33 lata. 30 w ukryciu, pracy, w domu, przy matce, a 3 z nich na pełnych obrotach i z szeroką działalnością społeczną. Co w tym czasie swego życia udało mu się zgromadzić? Jedną suknię, o którą na Golgocie zagrali w kości. Na świat przyszedł w cudzej pasterskiej grocie. W chwili konania oddał swoją matkę ukochanemu uczniowi i nam. Po śmierci złożono go do cudzego grobu. Dzisiejsi ekonomiści powiedzą, że to było nieudane życie, bez sukcesów i bez inwestycji, bo nie pozostawił po sobie żadnej firmy, żadnego majątku, żadnego urzędu. Ale jego bogactwo ma zupełnie inne źródło pochodzenia, bowiem pochodzi od Ojca, który jest w niebie. Jego inwestycją są ludzie, wobec których był pełen miłości, miłosierdzia, litości i mądrości. Nie napisał żadnej książki, ale jego słowa zostały spisane przez jego współpracowników. Jego majątkiem jest Kościół, który zbudował od podstaw własną pracą. A jego urzędem jest Królestwo Niebieskie, gdzie zasiada po prawicy Ojca, by sądzić z miłości. Czy my możemy popisać się takimi osiągnięciami? Czy nas znają na całym świecie? Czy powtarzają nasze słowa, bo są tak piękne i mądre? No niestety nie. Jest kilka instytucji, które wiedzą o naszym istnieniu i regularnie się z nami kontaktują. Skarbówka, ZUS, operator telefonii i kablówki, czy też energetyka i gazownia. Reszta może nawet nie wiedzieć o naszym istnieniu, bo możemy sobie wieść spokojne i skromne życie. Całe zainteresowanie rodzi się, gdy ze swoim bogactwem człowiek zaczyna się obnosić. Wtedy skupia uwagę, by niczego nie stracić. A serce staje się zamknięte i chytre. Bo gdzie skarb twój, tam będzie i serce twoje. Jeśli liczę zyski, to nie jestem gotowy na straty, bo to boli. Jeśli tracę, to każdy zysk będzie dla mnie radością, żebym mógł znów tracić, nie przez rozrzutność, ale przez hojność. Mogę mieć niewiele i wiele ofiarować. Mogę mieć dużo i niczego nie dać innym. Jezus zaprasza nas do używania rzeczy bez egoizmu, bez żądzy posiadania lub władzy, lecz w logice Bożej, w logice liczenia się z innymi, w logice miłości. To też jest jeden z darów, jaki otrzymaliśmy w spadku po Synu Bożym, jak to właśnie przedstawił papież Benedykt. My z jakiegoś powodu poszliśmy za Jezusem, ale całkiem możliwe, że po drodze zapomnieliśmy, że chcemy Go naśladować. Bo ta czystość, ubóstwo, posłuszeństwo jakoś zaczęła nam przeszkadzać. I tym samym liczenie się z innymi też nam ciąży, zwłaszcza gdy nasze ja chce grać pierwsze skrzypce. Wtedy zaczynamy gromadzić skarby na ziemi, a to, co było związane z Jezusem, przechodzi w zapomnienie. Nasze oczy stały się chore. Zaczęliśmy żyć w ciemności, choć naszym powołaniem jest żyć w świetle.
Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność, mówi Jezus. Nie możemy wtedy być światłem tego świata. Gdzie więc skupiamy nasz wzrok, by znów ujrzeć światło? By od niego znów się zapalić i być lampą dla innych. W chwili, gdy uświadomimy sobie, iż znów źle widzimy, posłuchajmy psalmisty, który napisał: spójrzcie na niego, a rozpromienicie się radością. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.